Paszkwil Agnieszki Holland oczernia polskie służby.
Od kilku dni ludzie związani z opozycją chwalą produkcję Holland. Kompromitujący fakt finansowania filmu Holland przez Trzaskowskiego i Struzika wyraźnie niewygodny.
Bardzo wielu nie ma wątpliwości. Nowa produkcja Agnieszki Holland to paszkwil, który nigdy nie powinien powstać.
Trwa wściekły atak na zieloną granicę. O filmie, który jutro dopiero wejdzie do kin, są trzy zapowiedzi, trzy materiały i odniesienie w czwartym.
Nie dziwię, że funkcjonariusze Straży Granicznej użyli tego hasła.
Polskie państwo podziemne nie tylko organizowało akcje pisania na murach i witrynach haseł, ścigało także polskich aktorów, którzy występowali w propagandowych filmach.
Ale to oczywiście nie jest wzywanie do rękoczynów.
Został pochowany z niemieckimi honorami.
Spytajcie Borysa Budkę. Pytania, które budzą furię, to materiał o tym, jak trudno zadać pytanie Donaldowi Tuskowi.
Rosnąca oglądalność informacji w TVP doprowadzają Tuska do obsesji.
Telewizji rządowej, mediów publicznych, TVP Info. Telewizja rządowa, TVP Info.
Nie chcę robić rozmowy o telewizji publicznej.
W przypadku... Proszę mi dać dokończyć. Oddać niemal pół Polski w przypadku agresji ze wschodu.
Telewizja Polska to jest TVP PiS.
Ja wiem, że pan dostaje furii na te pytania, ale prosiłbym o odpowiedź.
Furii dostają także zwolennicy Tuska.
Mikrofon.
Agresja kibiców Tuska nie zatrzyma nas przed zadawaniem mu pytań.
Czy pobiera pan z ZUS-u emeryturę od 65 roku życia? Tak właśnie wygląda wolność słowa i otwartość na media według szefa PO.
Donald Tusk na pytania naszych dziennikarzy nie odpowiada.
Bo to nie dziennikarze, tylko pracownicy w fabryce kłamstw. A Wiadomości to nie program informacyjny, tylko propagandowy telewęzeł. Dziękuję bardzo. Andrzej Krajewski.